Siemandero, z tej strony Gołąbek. Dzisiaj specjalny odcinek z otwarcia i sprawdzenia zawartości gigapaczki od ciastka. Ciastek, gorące pozdrówki z Pomorza. Dzięki za tę mega paczkę. Zaraz sprawdzę, co jest w środku. Zapraszam na otwarcie. Ciekawiło mnie też, ile ta paka może ważyć. dwadzieścia kilo i osiemdziesiąt osiem gramów. No było co nieść, było co szarpać z paczkomatu swoją drogą. Ile tu jest towaru. Ciastek pozdrawia wszystkich oglądających, ja również. I ja też pozdrawiam Ciastka i dzięki za tę pakę, tu będzie co robić naprawdę. Tu jest materiału na kilka odcinków. Wrzucę cały towar do skrzynki i przeprowadzę wstępną segregację, więc zapraszam na nie demontaż, a segregację w lekko przyspieszonym tempie.
Plus minus posortowane do takiego pierwszego podsumowania z tej gigapaczki. Odłączę tylko wagę, bo się ładuje. I spróbuję takie wstępne podsumowanie zrobić. Pierwsze na wagę wjeżdża amelinium, co nie pomalujesz. dwa kilo sto sześćdziesiąt osiem po pięć sześćdziesiąt. W B M X tutaj jest jeszcze troszkę linki i troszkę odlewu do późniejszego przesortowania, ale dla wygodnego rachunku wbijam wszystko mix. dwanaście i czternaście groszy plus kilo czterysta osiemdziesiąt dwa rurki stalowe osiemdziesiąt groszy, złoty dziewiętnaście plus. Reszta stali pięć sto, cztery zero dziewięć plus.
Teraz mosiądz pięćset dwadzieścia osiem gramów po osiemnaście trzydzieści wbiję pobiał, bo tamta drobnica jest do przesortowania jeszcze. dziewięć sześćdziesiąt sześć plus jeden fragment ze stali nierdzewnej trzydzieści sześć gramów pięć dwadzieścia hop. Ram się trafił. Jedna sztuka dwa trzydzieści pięć plus karty rozszerzeń jeszcze do demontażu, ale tak plus minus po dwadzieścia złotych można je policzyć. dziewięć zero cztery plusik. Smartfony po czternaście pięćdziesiąt, licząc prawie pół kilo, siedem dwadzieścia dwa. Tablet to już jest inna cena, bo cztery złote, złoty dwadzieścia osiem plus. Teraz te, jak to się mówi, klasyczne telefony po czterdzieści złotych i to był mój w tej części jedyny demontaż, wyciągnięcie baterii z tych telefonów. Wychodzi na to, że te dwie sztuki warte sześć zero osiem plus Poglądowo jeszcze te przewody zważę. Wiadomo, że powinienem ważyć bez wtyczek i bez końcówek, ale to tak dla zachowania porządku zważę wszystko. czterysta dwadzieścia cztery gramy po, dajmy po cztery złote. Złoty siedemdziesiąt. Wiadomo, że je później obiorę. Plusik. Czyli wstępnie, bez demontażu, samo sortowanie tej paczki dało już pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt cztery, a zostało jeszcze kilka dorodnych fantów na demontaż, ale to już w kolejnych odcinkach. Dzięki Ci, Ciastek, za paczkę, na pewno się odwdzięczę któregoś pięknego dnia. Wyczekujcie kolejnych odcinków z demontażu elementów z tej paczki. Na dziś kończę. Dzięki wszystkim za oglądanie. Jak już tu jesteś, zostaw gąbkowi suba i do następnego. Piąteczka.